Witamy Państwa bardzo serdecznie w imieniu Zarządu Powiatu Włoszczowskiego na dzisiejszym losowaniu termometrów bezdotykowych, jak również pulsoksymetrów dla osób, które włączyły się w akcję oddawania krwi dla mieszkańców powiatu włoszczowskiego. W grudniu ubiegłego roku poprosiliśmy Państwa o to, aby oddawać krew dla naszych mieszkańców. Bardzo serdecznie dziękujemy za tą akcję.
Ja również chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, którzy włączyli się w akcję oddawania krwi w Powiatowym Centrum Kulturalno-Rekreacyjnym we Włoszczowie. Od, w sezonie zimowo-wiosennym udało nam się zebrać dziewięćdziesiąt dziewięć litrów krwi, co jest naprawdę bardzo dużym osiągnięciem z Państwa strony. Zachęcam Państwa do włączenia się w kolejną akcję. Ta akcja będzie dwudziestego siódmego maja i bardzo dziękuję, że byliście z nami do tej pory.
Przystępujemy do losowania trzech termometrów bezdotykowych.
Proszę bardzo.
Ja wylosowałam pana Krzysztofa Kaczmarek. Teraz losujemy trzy pulsoksymetry. Pani Sylwia Rak otrzymuje pulsoksymetr.
Serdecznie gratulujemy. Dziękujemy Państwu za ten dar, dar, którym jest życie, czyli krew. Za to, że dzięki Państwu uratowaliście niejedno życie.